Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Remek i dzisiaj, tak dzisiaj, będziemy szukać dzików w Valheimie. Spytacie, dlaczego dzików, Remigiuszu? No na mięso, a na co innego. <laughs> Będziemy mieli warchlaki, będziemy mieli maciorę, maciora będzie miała męża i oni razem będą robili warchlaki. Taki jest dzisiejszy plan. Subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, by was kolejne filmy nie ominęły, ponieważ codziennie o szesnastej Valheim na kanale. I zostawiajcie łapy w górę, jeśli seria się podoba. Okidoki. Ej, zróbmy coś takiego, czekaj. Yy, weź grom jeszcze na Glenca. O, czekaj jeszcze raz. Weź Glencu na mnie wskocz, kucnij.
Czekaj, czekaj, czekaj.
I teraz skocz na, skocz na Glenca.
No.
Da radę?
Ale nie ruszajcie się.
Właśnie, bo spadam z te... O! <laughs> Z tego, z tego, tego, ono. No i chodź teraz, Glencu. Jak ty dziwnie siedzisz, co? <laughs> Co
O jest.
Okej.
to było?
On właśnie spada, bo tam trzeba dryfować na tym, tak. Nie da się usiąść.
Aha, no dobra. No to nie siadaj, tylko kucnij, kontrolem. Dobra, może kiedyś się nam uda. Panie i panowie, witajcie. Dzisiaj gram z Glencusiem i Gromkiem. W Valheima, rzecz jasna.
Siema.
Siema!
Siemka. Siemka!
Ej, co to za mroczne cienie idą? O nie, deszcz!
Idziemy spać? Chodź spać.
Ja pierdykam! No, idziemy spać, trzeba to przespać. Nienawidzę takiej pogody.
Ech.
Chłopaki, dzisiaj robimy maciorę, męża maciory i warchlaki. A spotkaliście kiedyś dzika w realu?
No.
Mm, nie.
Ja też. Ja w ogóle kiedyś na imprezie yy,
Delikatnie mówiąc podchmielony.
chłopaki mi zadzwonili, że mm, dziki im stoją na drodze. No ja mówię, dziki wam stoją na drodze, to ja wybiegnę i je przepędzę. I pobiegłem, bardzo podchmielony, przepędziłem dziki. Była to akurat maciora z młodymi.
O kurde.
Cudem nie dostałem w pierdziel. Naprawdę, autentycznie.
Masakra.
Autentyczna historia. Cover przyjechał, nie pamiętam z kim, właśnie nie z Mareczkiem, ostatnio z Mareczkiem o tym gadałem. Um, muszę sobie wziąć troszeczkę więcej mięsek, bo nie mam mięsa. Dobra, mam mięska. No i panowie, plan jest taki. Budujemy zagrodę pod chatą, żeby przygotować ją pod y, y, przyjazd y, y, warchlaków i maciory.
Uuu.
Jak tylko maciora przyjedzie z mężusiem... A, jeszcze tą! Trzeba zebrać marchewkę, bo musimy nakarmić te, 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 te dziki, jak przyjadą do, do tej zagrody, żeby je ujarzmić i opanować. Weźcie sobie każdy trochę marchewki, żeby każdy coś tam miał. I trzeba będzie po jednej sztuce rzucać tym warchlaczkom, żeby je, żeby je ogarnąć.
Ja już wcześniej pozbierałem.
No to jest...
A jak się sadzi marchewkę? Czy ona sama rośnie?
To tam grabiami, grabiami, to, to tam już tam ja to ogarniam zawsze.
Dobrze, ogrodniku.
Dobra, chodźcie majstry, idziemy przed chata.
Moja propozycja jest taka, żeby... Yy, bo dziki muszą mieć dużo miejsca, żeby mieć całą jakąś tam wielką gromadkę i w ogóle, to te dziki muszą być, muszą mieć dużo przestrzeni. I pomyślałem sobie, że to miejsce jest okej. Pomiędzy tym małym domkiem, który tu już stał wcześniej, a, a fosą. I moglibyśmy to
No.
Dobrze.
ogrodzić. Macie drewno?
Mamy.
A do...
Ja też mam drewno.
Ej, to ja skopię tego.
I to... O nie, musimy mieć tego. Musimy mieć stół, warsztat. I w budowlach są te, jest okrągłe ogrodzenie.
Ja mo...
To okrągłe ogrodzenie to jest to coś, czego potrzebujemy, żeby dziki mogły się tutaj zadomowić. Ładny jest ten domek. Był. <laughs>
Jak się niszczyło te te?
<laughs> Środkowym przyciskiem.
No. A.
Ja już ogrodzenie robię dla tych, dla tych dzików naszych małych.
Tylko musi być warsztat.
Czy one tu nie wyjdą? Nie wyjdą, dobra. Dobra, i teraz tak, bo pierw pobiegniemy po jednego, może dwa dziki, może jakimś cudem trzy. Ale żeby, żeby je uchwycić solidnie i skutecznie, to musimy zrobić tak, że podzielimy sobie pierw tę zagrodę, która jest teraz, na y, kilka segmentów, by te dziki pozyskać. Najlepiej cztery, żeby się mogły porozmnażać. Jak tylko te dziki zapędzimy do zagrody, to zamkniemy wejścia, a potem te ścianki wewnętrzne poniszczymy po to, żeby można było zrobić dużą wspólną przestrzeń dla tych dzików, co spowoduje, że będą się tu pięknie rozwijały. Taka nieregularna, niesymetryczna, żeby to było takie naturalne. Fajne to będzie wtedy. A tutaj zapędzimy jednego dzika, tam drugiego. Raz, dwa, trzy i czwarty. Okej, damy radę. Dobra, chłopaki, czyli teraz plan jest taki. Plan jest teraz taki, żeby znaleźć dziki i je tu przyprowadzić. I działamy metodą yy, dzika, w sensie ładniej mówiąc wkurzenia dzika. I będziemy go zaganiali tutaj. I to jest nasz plan na dzisiejszy odcinek. Także panowie, no.
Dobrze, lecimy?
Wie, wie, że możemy, możemy robić w międzyczasie, ja też z chęcią tutaj pomogę.
No to jest, <laughs> na razie to jest piaskownica.
<laughs> No, ja nie potrafię.
No na razie, <laughs> na razie rzeczywiście. <laughs>
Chodź do piaskownicy, Remek.
Halo? Ej, to mój zamek!
<laughs> O nie, no ej!
Mamo, zabrał mi klapki!
Lol, ulepszono umiejętność maczugi. <laughs> Czyli ja ani razu nie uderzyłem w tej grze jeszcze maczugą, w sensie na tym serwerze.
Dobra, ciśniem.
<laughs>
Dobra, trzeba szukać dziku. O, dzik! Halo!
Ciśnie, bo uśniem.
Dziku! Dziku!
Jeleń.
Dziku! Ała! Chodź!
Gdzie ty widzisz dzika?
Dzika.
Chodź, dziku. No tu jest dzik. Chodź, chodź, chodź. Musimy biec w stronę zagrody. E, dziku! Ja w ogóle sobie wczoraj y, bloki, y, blokowanie farmiłem na dzikach.
<laughs>
Poszedłem na, na ten, na, na taką hordę dzików.
O, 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 o.
Znaczy hordę może... O, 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 o! Tu, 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 tu! W tą stronę. Dziku, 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 dziku!
Idzie? Idzie, o. Patrz co za głupek. No chodź tu, chodź tu. Dziku. Do najgłębszej.
No.
Tu, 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 tu do końca, tu do końca, tu do końca.
Ty, tu. Chodź. Stefan.
No teoretycznie jest to najprostsza metoda zgarnięcia dzika, bo są jeszcze metody na jakieś tam podkradanie i, i karmienie. Ale uważamy, że najprostszym, najprzyjemniejszym, najśmieszniejszym motywem jest, jak dzik nas goni.
No.
O, jedzie, patrz jak jedzie.
On chyba pijany, hop.
O, już wszedł. No jeszcze cofa głupek, co za kretyn.
I uciekł.
Chodź tu.
Nie, nie pozwól, żeby on wykonał ruch uderzenia, poczekaj.
Dziku.
To trzeba... O, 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 widzisz, widzisz?
O, o, jest, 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 jest!
O, zamykamy!
Chodź!
Bam! Bam, dobra, mamy pierwszego dzika. Teraz skurczybyka trzeba nakarmić, ale nie, rzuci, nie rzućcie mu wszystkich marchewek, tylko po jednej rzucajcie.
Dziku, chodź to. A!
Bam, rzuciłem jedną. Rzućcie też gdzieś tutaj jedną i wyjdźcie stąd, żeby on się nie wkurzał, bo musimy się odsunąć teraz. Zebrałeś marchewkę, Glencu, którą wyrzuciłem.
A jestem oswojony teraz. Jestem oswojony w Glencu.
Jesteś oswojony, Glencu, do zagrody. Bo on musi sobie na spokojnie zjeść, jak wrócimy, to powinien być powoli oswojony. Jeśli nie, to znów trzeba będziemy rzucić.
Możesz, hopie.
O, już se wcina. Odsuńcie się, uciekajcie stamtąd. No, trzeba kolejny znaleźć. Halo, maciory!
Hmm.
Maciory, lożki.
Lożki. Lożki, maciory. Ej, lożki, czekaj, lożki nie były u dzik...
O! A nie, to ja.
Maciory.
Maciory.
Maciory, a lożki to było w czym? O, są dziki, dwa, chodźcie. Trzy! Dla każdego po jednym! Chodźcie, chłopaki.
Czekaj, na razie zabiłem jeszcze jelonki. Dobra, ale idę do ciebie już, biegnę.
Tam jeszcze jest jeden, tam jeszcze jest jeden.
Biegnę, kochany.
Tu, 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 nie zgubcie go. Ała, ała. Ała! Jeszcze szarzeł, a myślałem, że to, że to wy jesteście, to szarzeł przybiegł.
Dawaj też szarzeła zabierzemy.
Jedzie horda, horda dzików. No to nie jest horda.
Zróbmy rodzinkę szarzełów u nas.
Jeszcze szarzeły pozbieramy. Ale widziałem na YouTubie jakichś typów, którzy zbierają też potwory. Normalnie zrobili na przykład na trole jakąś wyrwę i trole zbierają. Też możemy zrobić w przyszłości.
Ej, dzik zniknął.
Nie, no normalnie trzy są.
No.
Jestem hostem serwera i może przez to coś się...
O. Może, e, dobra, może budować teraz, nie? Już.
O, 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 o.
Czekaj, czekaj. Fuck.
Uciekł.
Dobra, gońcie tego jednego.
Chodź tu. Dobra, zamykać! Szybko!
Ała!
Szybko!
Kurde! Dobra, jednego mamy.
Czekaj, tego innego jeszcze.
Tego jednego tu trzeba do tej wąskiej jeszcze przywołać. Niech tu podejdzie do nas.
Dziczku. O, o, o!
Ej, ten jeden, ten jeden się oswoił chyba.
Dawaj, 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 dawaj!
Dobra, mamy to.
Zamykaj!
Nie, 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 nie.
A nie, nie, nie wyszedł. Nie wszedł, nie wszedł, czekaj. Tu jeszcze jest jeden. Chodź tu, gnido, e. Czekaj, tego jeszcze trzeba tylko. O, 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 biegnie, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga i wbiegł. Dobra.
<laughs> Teraz nawet nie wyskoczy.
No a teraz otwieramy te wszystkie. Mamy już cztery dziki. I trzeba je oswoić. Rzućcie po marchewce i trzeba stąd spinkalać, bo jeszcze dziczeją. Jeszcze musimy dać im spokój i rzucić więcej jedzenia. Jak rzucimy więcej jedzenia, to one po prostu sobie to zeżrą na spokojnie. I będzie git.
Ej, hopy, zostawcie mnie.
Rzuciliście? Ja też coś tu jeszcze rzucę.
Ta, ta, jest tam.
O cholera, też rzuciłem wszystkie.
No, sporo tego tam jest.
Au. No i czego mnie bijecie, jak was karmię, wy szmaciory jedne? Może miód zeżrą. No przestań mnie bić, ty paciuloku.
Paciulu.
Paciulok? Co to za słowo?
Jest, hopy, to jest śląska obraza. Paciulok. Dobra, chłopaki, trzeba się odsunąć. Chodźcie na domek, może tam stamtąd będzie widać, co robią. Ej, o, uspokoiły się.
Ej, w sumie mo mogą nam zniszczyć pewnie, nie?
Dwa się już uspokoiły.
Potwory to.
Że co?
Że potwory mogą nam zniszczyć tą naszą...
No to jeszcze zrobimy im jakieś większe barykady, żeby ich rzeczywiście nie wypuściło. Albo fosę zrobimy dookoła tych dzików.
Zróbmy taką fortecę przeogromną dla dzików.
O, no, fosa jest spoko.
Ale jeśli dobrze... No wydaje mi się, że dobrze zrobiliśmy. Czyli mamy wszystkie dziki, trzeba je ujarzmić, czyli dawać jedzenie. Poza marchewkami dobrze byłoby im dać może jeszcze jakieś borówki rzucę, bo borówek akurat wyjątkowo mamy dużo, a, ma-, a malin nie mamy. Borówek wezmę i tam rzucę sześć po jednej sztuce w różnych miejscach. No i czego się tak rzucacie, dziki jedne? Marchewki też jakoś tak leżą dziwnie, no. Rzucę jeszcze więcej grzybów i borówek. A nie, niektóre borówki jeszcze są. Nie no, są wszystkie jeszcze. Nie zeżarły tego.
No.
Żreć to, paciuloki!
A na pewno, na pewno tak się ich karmi.
Co?
Na pewno tak się je karmi.
No sto procent.
A nie trzeba takiej z rączki dać? Albo coś takiego?
Ty no sprawdzę jeszcze do rączki, ale... No nie. Czekaj. Chodź tu. A nie, jest aklimatyzacja dziesięć procent. Przerażone. Nie, dobra, aklimatyzują się, wypadł stąd. One po prostu długo czasu potrzebują. Jak się najedzie na dzika, to pokazuje, ile się zaklimatyzował.
A.
A, idzie noc. Możemy się przespać. Jak minie noc, to one szybciej się zaklimatyzują.
No.
Przynajmniej powinny. Dobra, to my tu porobimy jakieś takie duperelki i tak dalej. Zobaczymy i poczekamy na te dziki, żeby je, żeby szybciej ten czas minął. Bo nie chcemy czekać. Dziki się oswajają. Idzie to bardzo powoli, więc w tym czasie postanowiliśmy zrobić taką wieżyczkę obok, która może dać fajny widok na okolice. Taka naprawdę wieża, wieża. Mm, I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc spróbujemy. Tu jeszcze Gromi w tych ścianach musisz też paliki pionowe y, robić, żeby konstrukcja się trzymała. Popatrz, pokażę ci, czekaj. Że tutaj, bam. O nie, nie mam drewna. Jesus. Ale do, normalnie te paliki pionowe trzeba dawać tutaj na, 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 na rogach. I najlepiej jeszcze jeden i drugi pomiędzy ścianami. A spytacie pewnie, gdzie jest Mareczek.
Wszystko.
Mareczka dzisiaj nie ma. Marek dzisiaj niczym nasze dziki yy, ze swoją maciorą się...
Jezu!
<laughs> Żartuję!
Ale to jest mocne!
Żartuję!
Dzwonię na policję, znaczy do Kasi.
O! Ja, no to był żart. Ja Kasię bardzo lubię, znamy się nie od dziś, to był głupi żart. Dobra, bo tu już pleciemy takie historie, że to jest hit. Budujemy dalej wieżę i widzimy się za chwilę, jak się dziki oswoją. Był jakiś specjalny... No, jak ciul, nie? Chyba tylko jeden się oswoił. Trzy są jeszcze przerażone? Ale rzeczywiście był taki dźwięk.
Ten jeden z boku. Ten jeden z boku tutaj, no.
Ta, ten jest szczęśliwy. Oswój, pogłasz.
Pogłasz.
Dzik cię kocha!
O, <laughs> tak! Pierwsza, pierwsze zwierzę, które mnie kocha, osoba.
Kochaj mnie! Ej, dobra, bo jeszcze trzy nas chcą zabić, więc musimy dać im jeszcze spokój. Ale jest już progres, jeden dzik już jest git.
Dajcie im spokój.
Znaczy, no nie, no trzeba dać im spokój, to jest dramat. Wieża powstaje. Trochę opornie, zaś pada, no. Eee!
Jezu. Dobra, to idź.
Dobrze, dobrze, dziczki oswojone! O nie, jeszcze,
Tak?
To jeden!
ej, właśnie jest miłość.
O, już się podjarałem.
Oswój szczęśliwy, pogłasz, kocha cię, dzik cię, ała! Nie chcesz się oswoić, to zarżnę na mięso. Ej, trzy się oswoiły, jeszcze ten trzeci, czwarty ciul nie chce się oswoić.
No to jest ten, co mówił, ten nie mówi dzień dobry. No mówiłem.
A, to jest ten gnój.
Tak.
Przestań, Andrzej, bo ci zaraz z halabardy w, du w dupę ci ją zaraz włożę.
O, włóż mu to, to może wtedy będzie ten kocha.
Andrzej.
Za most, w sensie za... No budujesz tutaj ten? Jakieś ogrodzenie?
Kuźwa, że ten dzik mnie... Tak, no wiesz co robię powoli. No bo jak będziemy się tu budowali do środka, zrobimy sobie tą na te dziki, na te dziki, wiesz, większe miejsce. No to tu trzeba będzie zrobić taką dużą palisadę dookoła. Tak jak teraz biegnę, dosłownie tędy palisada dookoła i tutaj w przyszłości jeszcze coś powstanie. Będziemy mieli tutaj te dziki, będziemy jeszcze jakieś inne duperele, to jest zajebiste. Te pochodnie, które są na zewnątrz, one szybko się przepalą, bo jak nie są pod dachem, to, to się stracą w sekundę.
Ta. A to wiesz, tylko będzie, będzie tylko do filmu. <laughs>
<laughs> Ta palisada to będzie spoko pomysł, uważam, bo jeśli będziemy się rzeczywiście budowali w tym kierunku, to to będzie spoko motyw pod kątem obrony, nie? Tego, tej tutaj, jakby to powiedzieć, hodowli dzików i nie tylko w przyszłości.
Mm.
No poza dzikami, dziki to jest jedyne chyba zwierzę, które możemy oswoić, ale możemy też łapać do dziur, że tak powiem, te cholery trole.
Naszej wioski.
Więc może i na trole się jeszcze rzucimy, jeśli chodzi o takie, wiecie, freakowe podejście. Jest! Oswoił się gnój!
Tak? Uuu!
Mamy dziki! Pogłasz jednego, dzik cię kocha.
Lecę.
Pogłasz drugiego, trzeciego.
O.
Wszystkie kochają, panowie.
Idę już do nich, idę. Przytulić wszystkich.
Zajebiście.
One są głodne.
Ogólnie mm, z dzikami jest tak, że jak już je będziemy rozwijali, będziemy mieli ich więcej, to będzie można bez problemu na oczach innych dzików zarzynać ich rodzinę i pozyskiwać w ten sposób mięso. I po to to robimy, żeby mieć jedzenie.
<laughs> Jezu, to zabrzmiało, Remek.
Zdrowie.
To nie, że będę.
Co?
Robimy to po to, żeby zabić o nich rodzinę, po prostu.
Żeby je zarzynać, żeby je zarzynać.
To jest ten powód.
No to jest ten powód, po to robimy tę fabrykę dzików, hodowlę dzików. Dobra, ja chcę powiększyć jeszcze troszeczkę tą zagrodę tych, dla tych dzików, żeby one miały więcej terenu.
Ale Andrzej jest przerażony, no przytul go. Os...
Zesrał się. Andrzej, uspokój się, głupku.
Pewnie, Remek, puszczałeś petardy, co?
Nie puszcz... Jezu, pamiętam to.
<laughs>
Teraz powinien cover napisać, ten, emo, emo, emotikon. Ej, o, zrobił na moich oczach warchlaka! Macioro, dziękuję ci.
A jest malutki?
Jest.
Malutki?
Patrzcie, jaki słodziak tu biega!
Jaki malutki?
Ej, o, kochasz mnie, słodziaku, kochasz mnie, czy mnie nie kochasz? Kochaj mnie! Nie kocha mnie.
No chodź, czemu nie dać... Mm.
Ale powiem tak, y, mamy warchlaczka.
Do domu.
Ej, drugi warchlaczek! Co tu się dzieje? Ej, ogień nie, o, ogień nie tak, nie można z pochodnią biegać. Przepraszam, warchlaki, przepraszam, nie chciałem.
No chodź tu, malutki. Jak masz na imię?
Stefan.
<laughs> Ej, ten ogień wypieprzmy stąd. One tego ognia się boją, hopie. One z tych, o, widzisz, że wszystkie po drugiej stronie są, gdzie nie ma ognia?
Oni się boją ciemności.
Ognia się... <laughs> Pff. Ognia się boją, dlatego tak uciekają z tej strony. Ja was ogrzeję, chłopaki, zaraz wam tu ognisko zrobię, na którym was potem spalę! Powiększona zagroda. Mnóżcie się, maciory. Także pięknie, no mamy hodowlę dzików. Mamy już sześć dzików, chłopaki, no bo są dwie, są dwa warchlaki i cztery dorosłe dziki. Ja jestem z tego powodu bardzo dumny, naprawdę.
I to jaką?
I to dużą taką nawet, nawet. A trzeba będzie jeszcze potem docelowo troszeczkę powiększyć, żeby tych dzików było docelowo więcej.
Tak.
Będziemy mogli wtedy jeszcze bardziej zrobić tutaj fabrykę, fabrykę mięcha i dzików. Fosę robisz?
Tak, tak, tak.
No.
Znaczy nie, to będzie też, no, yy, na przykład chciałem postawić murek. Yy, no sobie cał, całą linię produkcyjną, nie? Będą tu się rodziły, zjeżdżały do ognia, z ognia będą wyjeżdżały do brzuszków.
Hopie. Ja pierdykam.
Nie, nie ma wstydu ogólnie.
Nie ma wstydu. I to wszystko na ich oczach. Ale dziki są, bunkrów nie ma, też jest zajebiście. Panie i panowie, to wszystko w tym odcinku. E, mamy dziki, mamy hodowlę dzików. E, pokazaliśmy wam sposób na, e, na głupiego dzika, czyli w dzika, on biegnie i mamy go w zagrodzie i go złapać. To jest dobry sposób, najprostszy, najciekawszy, najśmieszniejszy. Takie to jest sposoby wam polecam do łapania dzików. Natomiast jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to wszystko. Dziki mamy. Przy okazji jeszcze baszta się postawiła i robi się gigantyczny mur, także działamy dalej. Panie i panowie, widzimy się jutro o godzinie szesnastej. Wbijajcie do chłopaków na linki w opisie i do zobaczenia. Cześć!
Siemka!